Cześć, z tej strony Słomiany i witam was bardzo serdecznie w opinii na temat pięćset sześćdziesiątego siódmego chapteru Bleacha. Na sam początek mamy kontynuację rozmowy Ruki z tym R, czyli tym gościem, który zabrał banka jej brata. On nie może pojąć, że Rukia jest odporna na strach. Za to Rukia wypowiedziała takie słowa, które bardzo mi się spodobały. Spójrz i zadrżyj przed prawdziwym obliczem Sode no Shirayuki. Naprawdę był świetny ten tekst, bardzo mi się spodobał. I w ogóle ten jej przeciwnik jest bardzo pewny siebie. I zaczyna mówić o swoim strachu, że wystarczy zwykłe dotknięcie, aby rozprzestrzenił się on po ciele ofiary i dlatego nie ma żadnej możliwości, aby, aby go zablokować. I wprowadził też taką trochę filozofię, bo zaczął mówić, że, że to strach jest częścią życia i tak dalej, i tak dalej. I według niego nie można go unieszkodliwić, ponieważ jest istotą życia. I Rukia przyznaje mu rację, ale twierdzi, że na nią strach nie działa, ponieważ nie może być postrzegana jako żywa istota. Ja sobie myślę, kurczę, no jak to żywa istota? Następnie Rukia ujawnia prawdziwe umiejętności swojego Zanpakuto. Otóż Sode no Shirayuki nie pokrywa się lodem. On sprawia, że ciało władającego nim, że temperatura ciała władającego nim spada poniżej zera. I wszystko, czego dotknie władający, zamarza. I Rukia wyjaśnia, że dzięki manipulowaniu swo- swoim reishi potrafi funkcjonować w stanie śmierci, potrafi utrzymać ten stan. No ja byłem w szoku, szczerze mówiąc, no bo nie spodziewałem się, że... No myślałem, że Sode no Shirayuki jest dość dobrym Zanpakuto, ale że takie umiejętności posiada, no... Szok. I potem zaczęła się prawdziwa uczta w tym chapterze. No ja byłem po prostu w niebo wzięty, jak to widziałem. No Rukia najpierw obniżyła swoje ciało o dwadzieścia osiem stopni, temperaturę swojego ciała o dwadzieścia osiem stopni. I no ciachnęła tego typa praktycznie błyskawicznie. Minus dwadzieścia osiem stopni to według niej jest punkt, w którym krew zamarza, czyli w ogóle nawet ciachnęła go, ale krew nie popłynęła. Potem obniżyła do minus pięćdziesięciu stopni i wilgoć pod jej stopami zamarzła, spowodowało to trzęsienie, a następnie do minus dwustu siedemdziesięciu trzech i piętnaście setnych stopnia. Po prostu szok, szok totalny, no. Ona potrafi się poruszać w tym stanie tylko cztery sekundy, ale jak ona go załatwiła. Ja się spodziewałem ujrzeć Bankai, czy w ogóle, no, spodziewałem się dłuższej walki, ale to, co nam ukazała, to po prostu piękne. Po prostu ja się rozpływałem, patrzyłem na to, jak ona to zrobiła finezyjnie, no Boże. Jak ona, to no było epickie po prostu. No Rukia tak przekoksiła, że nawet no, no zazwyczaj no ona trochę dostawała batów, ale ostatecznie wy, wygrywała, ale tutaj po prostu ona praktycznie z jednym wyrazem twarzy walczyła. Po prostu chłodnym, bez emocji. I to się idealnie uzupełnia z, z jej Zanpakuto. Po prostu świetne, no. To była jedna z niewielu walk Ruki, która tak mi się podobała. Mimo że była krótka, ale to, co ona pokazała nam, swoje umiejętności. No ona walczyła z gościem, który zabrał bankę jej brata, czyli z nie byle kim. A go załatwiła jednym ciosem. Kubo takiego podkoksił, ona jest całkowicie teraz O P. No jestem ciekaw, co dalej będzie. Prawdopodobnie Renji teraz będzie walczył w następnym chapterze.
Ale naprawdę jestem w niebo wzięty jej umiejętnościami. Po prostu genialne. Walka, mimo że krótka, to świetna. Po prostu genialna. No, no i to tyle. Naprawdę ten chapter oceniam bardzo dobrze. Połowa była przegadana, ale druga połowa wynagrodziła nam to całkowicie. W pierwszej połowie trochę mieliśmy filozofię życia, że tutaj strach, tam on, ten R, jak wiecie, się rozgadał dość na temat właśnie tego strachu, a za to Rukia pokazała nam takie umiejętności, że no po prostu teraz myślę nad tym, jak, jak, jak silny jest Ichigo. Po prostu skoro Rukia i Renji są tak mocni, to Ichigo jest pewnie totalnie nie do pokonania. Mam nadzieję, że moja opinia wam się podobała. Ciekaw jestem, czy wy także podeszliście do tego z takim entuzjazmem, czy, czy wam też się podobał tak ten rozdział. I tyle. Dzięki za uwagę wszystkim. Na razie.